Go. Prawy 4, 40 i prawy 3 nie ciąć, 50 i lewy 3, 60 i lewy 4 plus 40 i prawy 6 do lewy 5, 30 i prawy 4 podwójny, 40, prawy 5, Rachwał, do lewy 4, 100.
Co, Rafał?
Tam stał chyba. Za szczytem 90 i prawy 4. Jeszcze. I prawy 4. 30. Prawy 5.
O kurwa.
Ślisko.
Ślisko.
Do lewy 4, zacisk do 1 z drogi. Zacisk do 1 z drogi. Spokojnie trzeba jechać.
Spokojnie, spokojnie.
Prawy 5 i za szczytem lewy 6 długi. 80 i prawy 5 i za szczytem 50 i na szczycie lewy 5, 60 tu i lewy 5 i na szczycie prawy 5 do lewy 6, 30, prawy 5 podwójny do lewy 6 i 20, lewy 1 ciasno, lewy 1 ciasno, 20, prawy 5, 50, lewy 4 otwiera 100 i na szczycie prawy 4, na szczycie prawy 4, 20, lewy 3 i 10, prawy 1 ciasno z drogi, prawy 1 ciasno z drogi, tu. 50 prostój, spokojnie. I lewy 3 nie ciąć, do prawy 3 podwójny, 30, prawy 4, do lewy 4 podwójny na szuter i lewy 4, lewy 4 do lewy 3, 20 i prawy 3, 30, prawy 3, 30 w las i lewy 3 do lewy 3 podwójny i na szczycie prawy 3 do prawy 2 na asfalt, do prawy 2 na asfalt.
Do lewy 2 na pętlę. Tam. Nie ciąć. I 30, lewy 4 otwiera. 50. Szczyt śmiało i 200. I we wsi szykana od lewej poczwórna. We wsi szykana od lewej poczwórna. I lewy 4 nie ciąć za nią. Tam do góry. 40. I prawy 4. Prawy 4. 50. Lewy 4 plus 60. Prawy 6 i 100 prostój. I na żółtym 10 i lewy 2. Na żółtym 10 i lewy 2. 40. Prawy 3 nie ciąć, koniec. Ślisko może być. 50. Lewy 3. 60. Lewy 4 i 60. I prawy 5 do lewy 4 plus. Do lewy 4 plus. Do 50, prawy 4 podwójny. Tutaj. 50. Prawy 5.
No i po tytule.
Do lewy 4. Co?
Po tytule.
No. Zagapiłem się na nich trochę. 100. Za szczytem 90.
Dobra, spoko.
I prawy 4. Tu ślisko. 30. Prawy 5 do lewy 4. Zacisk do 1 z drogi. Zacisk do 1 z drogi. I prawy 5 do lewy 6 długi. I 80. I prawy 5. I za szczytem śmiało 40 i lewy 5. Lewy 5 i 60. Lewy 6 do prawy 6, 50 i prawy 5 podwójny. Prawy 5 podwójny. 50 i na szczycie lewy 1 ciasno. Na szczycie lewy 1 ciasno. Dobra, zjeżdża. Lewy 1 ciasno tu. Spokojnie. 20, prawy 5, 50. Lewy 4 podwójny i 70. Spokojnie. Prawy 4 do lewy 3 i 10. Prawy 1 ciasno z drogi. Schamuj dobrze ten prawy, żeby tam nie wpaść do tej rzeki.
50 prostój, lewy 3 słupek, do prawy 3 podwójny i na szczycie prawy 4, do lewy 4 podwójny i 20 shooter i lewy 3, i lewy 3, 20, prawy 3, 20, prawy 3 i 40 w las i lewy 3 podwójny, lewy 3 podwójny, do na szczycie prawy 3, 30 i 2, i prawy 2 na asfalt, 30 i prawy 2 na asfalt, do lewy 2 na pętlę nie ciąć, 30 i lewy 4 otwiera, 50 i szczyt śmiało i 200 i we wsi szykana od lewej poczwórna, szykana od lewej poczwórna i 50 prosto teraz i za szczytem prawy 5 do lewy 4 plus, do lewy 4 plus.
Dobra.
Wow, 150 i za szczytem 30 prawy 2 słupek, prawy 2 słupek, za szczytem 30. Do lewy 3, 30 i prawy 2 plus. 40, lewy 5, 20 i lewy 3 po kuli. Do prawy 3 długi. Prawy 3 długi, 20, lewy 5, 30, lewy 5, 40 i na znaku prawy 2 z drogi, na znaku prawy 2 z drogi. 20, lewy 4, 30, prawy 5, minus z drogi na mostu. 40, prawy 5, 40, 20, lewy 5, 50, szczyt trzymaj lewej i prawy 5, 40, na szczycie lewy 6 do prawy 5, 60 i na szczycie lewy 6 podwójny do prawy 5 i 40 do prawy 5,
Dobra.
I 40, prawy 6, 50, teraz prawy 6.
Dajesz. Daj. No.
Za szczytem prosto słupek i 30, lewy 5, do prawy 5 nie ciąć. 70, prawy 6, do prawy 4 plus nie ciąć. 20 i za szczytem 40, lewy 5 nie ciąć. I za szczytem prawy 6, 50, lewy 4 nie ciąć. Do prawy 6, 40 i szykana od lewej poczwórna. I lewy 4, 20, prawy 2 plus z drogi, prawy 2 plus z drogi. 100, za siodłem 40 i lewy 2 ciasno, lewy 2 ciasno. 40 i prawy 2, 20 i za szczytem lewy 4, 50, na szczycie prawy lewy 4, 20 i prawy 2 nie ciąć, i prawy 2 nie ciąć. Do lewy 3 nie ciąć, do lewy 4, do prawy 5, 30 i za szczytem śmiało 40, prawy 3, prawy 3, 40, prawy 4, 30, prawy 4, do lewy 4, do prawy 5, lewy 4, do prawy 5 ciąć, nie ciąć, 30 i na szczycie lewy 4 plus 20, na szczycie lewy 5, 40 i lewy 3 minus ciasny długi, 10 i lewy 3 i 40 prostój i za szczytem prawy 5 do lewy 3, prawy 5 do lewy 3, 30, lewy 4 do prawy 3 i 60 mokro i prawy 4, 50 i lewy 2 z drogi. I lewy 2 z drogi. Jeszcze, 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 jeszcze tam do sierżanta.
To nie będzie odległości.
Co?
Coś kurwa, chyba słabo tą odległość. Ale dobra, nieważne.
150 i lewy 5 do lewy prawy 5. Spokojnie. Lewy prawy 5, 40 i lewy 6, 100 i hamowanie prawy 2 przed lustro. Hamowanie prawy 2 przed lustro.
Do lewy 3, 30, lewy 4, 30 i lewy 2 ciasno. I lewy 5 i za szczytem 40 i lewy 3 za wyspę, do prawy 1, lewy 3 za wyspę, do prawy 1. Do lewy 3, 30 i prawy 3, 40 i lewy 4 długi, do prawy 4, 10 i prawy 2 z drogi. I prawy 2 z drogi. Do prawy 3 i za szczytem lewy 6, 30 i za szczytem prosto 60 i na ogrodzeniu lewy 5 długi i na końcu lewy 1. Na końcu lewy 1. 60. Na szczycie lewy 5 długi, 30, prawy 3 otwiera, 30, prawy 3 piano, 20 i lewy 2 z drogi. I lewy prawy 4, 30 i prawy 3 plus szeroko, 40, prawy 5 podwójny, 50 i lewy 4 minus, lewy 4 minus, do prawy 4, do lewy 4, do prawy 4 po kuli i za szczytem lewy 4, 10 i prawy 4, do lewy 4, do prawy 4 i za szczytem lewy 4 plus, do prawy 5, 40 i prawy 4 w górę, prawy 4 w górę, 40 i lewy 3 do prawy 1 za wyspę, lewy 3 do prawy 1 za wyspę. I lewy 4, 30, prawy 3 nie ciąć, do lewy 3 nie ciąć, 20 i prawy 3 nie ciąć, 40, lewy 5, 40 i na szczycie lewy 5 podwójny, 10 i lewy 4 nie ciąć, i lewy 4 nie ciąć, 20 i prawy 3 długi nie ciąć, 30, I lewy 5, 50 i na szczycie prawy 5, 40 i lewy 5, 30 i lewy 3 bardzo długi piano. Lewy 3 bardzo długi piano, 40 i lewy 2 nie ciąć. Lewy 2 nie ciąć. Do lewy 5, do prawy 4, 10 i lewy 5, do prawy 4 ciasno, 20, prawy 5 i 60, lewy 5, 20 i prawy 4 minus, lewy 5, 20 i prawy 4 minus, nie ciąć, 40, prawy 4, 50, prawy 3, do lewy 3 minus nie ciąć, 40, prawy 4 i 30 most i prawy 2 ciasno, i prawy 2 ciasno. Do lewy 3 ważny otwiera i za szczytem śmiało 150 i prawy 6, 100 i lewy 5, 30 i prawy lewy 5, 70 i prawy 4 do lewy 4 minus 30 i prawy 3, 20 i lewy 3, 50 i lewy 3 z uwagą 30 i prawy 3, 40, prawy 5 i na szczycie lewy 3, 30 i prawy 2 z drogi ważny, prawy 2 z drogi ważny, dalej 100 i na szczycie prawy 3 plus, prawy 3 plus, 60 i prawy 6, 100 <clears throat> i za szczytem lewy 7, 90 i lewy 3 z drogi za szopę, lewy 3 z drogi za szopę, 50, lewy 3 z drogi nie ciąć, 40, prawy 5, do lewy 5, 50, prawy 5 niesie przez lotną, dalej 100, prawy 5 niesie. Dobra, jedziesz? Już.
Coś ten odcinek ciężko tempo złapać.
Dobrze było.